Słuchajcie, idę sobie lasem, szukając Long Horse'a i nagle na coś nadepnąłem w środku lasu i gdzieś jakby mnie tepnęło do chyba innego lasu, ale to jest nic. Wiecie, kogo zobaczyłem? Coś stoi przede mną. Jak teraz klikniecie łapeczkę w górę pod tym filmem, to wam to pokażę. Jestem naprawdę zdziwiony, bo to nie jest ani Long Horse, ani Siren Head, ani Cartoon Dog. To no zaraz sami zobaczycie. Klikajcie łapeczkę w górę za 3, 2, 1, wszyscy razem i patrzcie na to. Jestem generalnie przyczajony pomiędzy tymi drzewami. To wszystko jakby inaczej się różniło. Jestem na innym świecie, ale widzę to! Karton Kata, który jest wielki, długi, gigantyczny i się świeci. W sensie te jego ząbki, oczka. Ja go nie poznaję. To jest jakby inny Cartoon Cat. Czekaj, gdzie on biegnie? Ale się szybko przemieszcza. Patrz, rozgląda się na lewo i prawo, jakby kogoś szukał. Wow! Jaki on jest szybki! Widzicie, jak się błyszczy? Teraz do niego chcę podejść. Zrobię to dla was. Czekaj, patrzy się w moim kierunku. Nie, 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 mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. O, o, o. Widzowie, jak teraz zostawicie suba, jak jesteście nowi, no to kliknijcie, a ja tam do niego podejdę. Subskrybujcie, lecimy po 7000 subów, oczywiście z dzwoneczkiem. Jak klikacie suba, to z dzwoneczkiem, a ja ryzyk, podejdę. To musi być Cartoon Cat, przecież ja się z nim przyjaźnię. Nie wiem, on może zjadł jakieś danonki, wypił mleko i tak urósł z dnia na dzień? Czy to jest po prostu inny świat i gdzieś indziej trafiłem? Nie wiem, po prostu podejdźmy do niego, zobaczmy to sami. Troszeczkę się cykam, nie powiem, bo nie rozpoznaję go. Jakieś dymki poleciały. I co jest? Kartonkacie! To ja, smileslow! Kici, kici! Nie mam niestety rybki, ale nie podejdę do niego z mieczem. O, z pochodnią. Kartonkacie, to ja! Smileslow! Siema, dlaczego tak urosłeś? Kartonkacie! Kici, kici? Stał tutaj. Żeby tylko mnie nie wystraszył, nie podbiegł tak nagle. Kici, kici! Nie rozpoznaję tego miejsca, gdzie ja się pojawiłem? Tam w ogóle coś jest wybudowane. Aha. Kici. No i tak tutaj nie przyszedłem po Cartoon Cata, bo jestem tutaj po Long Horse'a, tylko <laughs> nie wiem za bardzo gdzie. Chodźmy w ten las, wejdźmy, ja już się niczego nie boję, bo muszę za wszelką cenę znaleźć Long Horse'a i iść pokonać Lightheada. Ze mną nikogo nie ma. Jestem tutaj dosłownie sam, ani Auroxa, ani Cartoon Doga, ani Siren Heada. Idę pomiędzy tym lasem i szukam. Coś czuję, że ktoś jeszcze w tym lesie jest. Także oglądajcie film do samego końca.
A ja przejdę przez ten las. Może z niego wyjdę lepiej. Obracam. Jak coś zobaczycie, to od razu piszcie mi komentarz pod tym filmem. Chodźmy może w tą stronę. Te drzewa są naprawdę gęste. Ale czekaj, po lewej stronie już się kończy ten las. Zobaczmy tutaj. Coraz to bliżej, bliżej wyjścia. Muszę zobaczyć orientacyjnie, gdzie ja jestem, z której strony. Wow! Domek widzę. Co? <laughs> Troszeczkę się wystraszyłem. Ale to jest domek villagera. Tu jest wioska? A, tak, faktycznie. Okej. Jakiś dźwięk słyszę. Co jest? Podgłośniłem wam. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale ja to słyszałem. Długi dźwięk. Dziwny. Ściszę teraz. Okej. Poszmy sobie. Tu villagera nie ma. Chodźmy do tej wioski. Jeszcze sobie bardziej troszeczkę ściszę, żeby ten... Jak będzie jakiś dźwięk, to od razu podgłośnię. Dobra, idziemy tędy. Tu jest domek villagera. Ej, gdzie ja jestem? Halo? Villager? Stefan? Jest tu ktoś? W skrzynce budki, chlebek, o chlebek sobie wezmę. Okej. Nie, nie, o dawaj, chlebek mój jest. Czy tu jest w ogóle jakikolwiek Stefan? Halo? Słyszy mnie ktoś? Villagerze, jakikolwiek. Czy ta wioska jest opuszczona? Każdej przecież są villagerzy, no chociaż jeden Stefan. Ej, no puste nawet domki. Czy ktoś ich dobił? Oni by opuścili swoją wioskę? Niemożliwe. Dobra, i weźmy jeszcze tego.
Ło, co? Gdzie ja jestem?
Kogo ja słyszę?
Halo?
Rox?
Smite? Co ja tu robię? Co się stało?
Rox? Gdzie jesteś?
Tutaj. Co ty tu robisz?
No jak co robię? No chodzę po wiosce villagerów i szukam Long Horse'a. <laughs>
Co? A co to jest w ogóle? Gdzieś mnie tepło, ty, nie wiem, co się dzieje.
Ciebie też tutaj tepło?
No ta, dosłownie teraz ten.
Ej, ja nadepnąłem coś w lesie, a ty gdzie?
Co jest? I też ja tam byłem gdzieś, nie, przy wodzie bardziej, przy wodzie.
Przy wodzie. Dobra, o co tu chodzi w ogóle?
Ta.
Czy to były pułapki? Może Long Horse'a? Albo Lightheada? Nie wiemy, sprawdźmy to.
Ale właśnie, czekaj, czekaj, bo ja...
Tylko wiesz, nad czym się zastanawiam? Że tu nie ma ani jednego villagera.
No.
O co chodzi?
Czekaj, to jest zły znak chyba, ale...
I to jest nic! Słuchaj tego, Aurox! Przed chwilą, jakieś nie wiem, 5 minut temu, widziałem, spójrz na mnie, i tam mówię to szczerze, nie?
Co jest, no? No patrzę. Okej.
Widziałem Cartoon Cata. Ale, on był bardzo długi, bardzo duży, wielkolud, normalnie urósł, no on był taki duży jak ten domek, bym powiedział, większy od nas, a przecież jest mniejszych rozmiarów.
Co? No.
I wiesz, jak mu się świeciły zęby i oczy?
Co się z...
No.
Ty, nie, nie, mam nadzieję, że to nie sprawka Lightheada, że on nic z nim nie zrobił z nim.
Albo ich przekształcił w mutanty? Musimy się dowiedzieć, dlaczego tutaj się pojawiliśmy i o co w tym chodzi.
Jakieś budowle inne.
Kto tutaj mieszka? I co tu jest?
Patrz na to!
Ale, no widzę właśnie.
Co to?
To jakaś wieżyczka, nie?
W wodzie jakieś wysokie. Mhm, tak.
Da radę na nią wejść?
Nie wiem, chyba nie, nie ma żadnych schodków ani drabinki chyba.
Przesadzę do góry.
Nie rozumiem, o co tu chodzi. Z czym to jest związane? Nie wiem, napiszcie mi, widzowie. Wejdźmy tutaj. To jest dopiero ciekawe. Czekaj, Aurox. Razem tam, nie?
No.
Wchodzimy.
Okej, dobra, dobra, powoli, no.
Bierz miecz, ja jeszcze biorę pochodnie, żeby to oświetlić.
Spoko.
Dobra, i teraz tak wejdźmy. Przygotujmy się. O, tu jest wejście jakby. Halo? Puk, puk.
To jest.
Jest tu ktoś? Karton kacie?
Jakieś pajęczyny?
Karton dogu? Co?
Pajęczyny, mówię, w domku na początku rozwalony domek.
Pajęczyny tylko mi się kojarzą z Lightheadem, bo on też u siebie ma pajęczyny. Jak tu będą lampy, od razu uciekam. Tu jest jakaś latarnia, nie?
Stół do kraftowania tam stoi, możesz sobie zobaczyć, wyjdę.
No dobra, tak. A nie, nie. Pochodnie postawiłem, dobra. Chodźmy do góry bardziej. Czy jest tu ktoś? Halo! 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 Halo!
Co ty robisz?
<laughs> Udaję echo. <laughs> Ej, <laughs> uważaj, jest tu ktoś! No. Halo. Ja jestem SmileSlow i mój kolega Rox.
Nic nie słychać, no.
Nic nikomu nie chcemy zrobić.
Jestem też.
Jeśli ktoś nas słyszy, to proszę wyjdź. No a to jest tak jakby domek naszych rozmiarów. Czy tutaj mógłby mieszkać? Widzowie wczoraj mi pisali, że zielony Steve. A co jeśli tutaj może mieszkać taka jedna z nich postać?
No, no, no.
A sprawdźmy tam szybko ten drugi, czekaj, przymierzmy się.
Nie. Ty, znalazłem, znalazłem jakieś skrzynki, coś tu jest w środku.
Gdzie? Ja wyskoczyłem już.
Tutaj do góry, tam gdzie byłeś przed chwilą, chodź, chodź.
Ja idę do drugiego. A co masz w tych skrzynkach?
Okej, no dobra, to możesz zobaczyć. Jakieś bryłka złota, coś, zaraz ci powiem dokładnie jeszcze.
Dobra, ja idę, wchodzę do tego, zobaczmy. Tutaj w środku nie jakby siedzenia są. Jest to dom taki opuszczony, rozwalony, nie?
Tak, tak, no.
Wow, szafka tu jest! Zgniłe mięso! O, o.
Ja to samo, to w beczce, no znalazłem.
To zgniłe mięso kojarzy mi się tylko z jedną postacią. O nie, nie, nie.
Nasy?
Spadłem gdzieś. Myślałem, że to pułapka, uff. To jest tak bardzo rozwalony domek. Jeszcze wejdę sobie do góry. Lepiej nie bierz nic ze skrzynek, albo lepiej niczego tutaj nie dotykać. Chociaż...
Dobra, okej.
Nie, ja muszę sprawdzić to z ciekawości czystej. Zgniłe mięso. Wszędzie jest zgniłe mięso oraz pajęczyna. To kto to mógłby trzymać zgniłe mięso? Jakaś postać musi jeść zgniłe mięso, które no nie jest jakieś dobre, tak?
No nie.
Kolejne zgniłe mięso. Kolejne, pajęczyna. Ej, dobra, wychodzimy stąd może, co? Jestem na górze całkiem.
Okej, no ja bym stąd poszedł.
Wow, mogę... Oj, to jest teraz genialne. Mogę sprawdzić, w jakim miejscu mniej więcej jesteśmy.
Mhm.
Wejdź też na górę, jeśli możesz. Są postawiane jakieś słupy.
Dobra, dobra, wybuduję.
Nie wiem, co one oznaczają, ale są takie długie i chude jak Lighthead i Sirenhead, nie? Aurox, widzisz coś?
Ta, w tamtą stronę musimy iść, ziom. Patrz.
Bo ja zobaczyłem teraz jakiś domek naprzeciwko. Po prawej stronie.
Nie. Tam idziemy, gdzie ja pokazuję, zobacz.
Idziemy do tego domku?
Nie, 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 w żadnym wypadku. Tam musimy iść w lewo, zobacz, gdzie ja pokazuję, ziom.
Gdzie?
Tam, gdzie wskazuję, skaczę.
Gdzie?
Tam prosto? A co tam niby jest?
Tak, widzę coś tam z daleka, coś przebiegało chyba.
No dobra, no to chodźmy, okej.
Idziemy, musimy to sprawdzić.
Tu w ogóle na tym świecie też stoi słońce.
My.
Jest jakby noc połowicznie. Tutaj chyba to była sprawka Lightheada, wiesz? Myślę.
No, możliwe.
Czy jakbym tu mógł spaść, żeby nie paść?
Dobra, cię.
<laughs> Zjemy sobie złoty chlebek. Złoty chlebek, co ja mówię? <laughs> Chlebek.
<laughs>
Okej, skacz tutaj, uwaga. 3, 2, 1, żeby tylko przeżyć! Woo! O, easy. Dobra.
Ej, a chcesz złoty jabłek trochę? Bo ja mam.
Nie, nie chcę. Idziemy teraz.
Dobra, okej.
Nie ma czasu.
To dawaj za mną.
Na złote jabłka, dawaj, dawaj, dawaj.
Trzeba.
Ja tylko chcę jednego. Long Horse'a chcę.
Co chcesz?
Ty powinieneś się mnie spytać, czy ja chcę Long Horse'a, a nie złote jabłka.
A, no tak.
<laughs> Dobra.
<laughs> W sumie racja.
Faktycznie coś tam jest.
No mówiłem, coś.
Wow! Ej, co to takie długie?
Nie, podejdźmy bliżej.
What?
Chodź szybko, ziom.
Patrz, jak to się ciągnie do góry. Co to jest? Aż tam, widzicie widzowie, taka kreska długa. Jakieś poplątane to jest. Czekaj, poczekaj, Aurox. Chodźmy razem, żeby tylko nie paść.
No, dzwoniłem. Dobra, dobra, spoko.
To może coś jest wybudowane.
No właśnie, chcę to sprawdzić.
Zobaczmy. Gdzie to jest, bo teraz nie widzę? A, tam.
Tutaj, tam, w tamtą stronę.
To coś się rusza. Aha.
Co?
No, to nie jest jeden budynek.
Ej, <gasps> faktycznie!
To coś jest żywego.
Widziałem teraz.
O co tu chodzi?
O, nie, dobra.
Czekaj, czekaj, musimy podejść bliżej. Bliżej, bliżej, bliżej. Dawaj, dawaj, dawaj. Na szybkości teraz biegniemy. Zjem sobie złoty chlebek i znowu to jest postawione te takie słupy, widzisz?
Idę za tobą.
Nie wiem, co te słupy oznaczają.
Ta, no to.
Wow! Co jest?
Co to?
On ma twarz Long Horse'a! Jest długi jak Long Horse.
Co? Czy bo ja nie widzę stąd. Nie mam przybliżenia.
Czy to jest Long Horse? Co?
Czekaj, sprawdźmy to.
Podaj na tą górkę, wejdę, ryzyk, fizyk. Ciekawe, czy mnie to coś zaatakuje, czy nie? Jakby to jest przekształcony Long Horse. Faktycznie! To jest on taki długi!
Dobra, idę do ciebie.
Jak się ciągnie! On się zmienił! Jak karton kat... O co tu chodzi? Patrzcie widzowie to!
Jo!
Jakaś jego przemiana! On się zmienił albo co? No patrz, zobacz jego twarz.
Patrzę!
To jest on, 100%.
Widzę. Tak, ale jaki długi, poplątany, spójrz. Jestem ciekaw, jak wysoko on jest.
Poplątany, no. On jakby urósł, wydłużył się.
No.
Popatrzcie jeszcze raz, to się ciągnie do góry. Wysoko. Ej, to nie ma końca. Czaisz aż do samego nieba.
Ejejku, jaki głos wydał, słyszałeś to?
Nie.
Jakby tak się łamało coś, serio. Ja tam nie podchodzę.
Czekaj, podgłoszę sobie, okej.
Mhm.
Podej do niego, jestem coraz to bliżej. Boję się jeszcze. Na razie nas nie atakuje, ale nas zauważył. Patrzał się. Jest bardzo szybki i w lewo.
O, teraz.
Nie słyszę tego dźwięku.
To nie wiem czemu.
Podejdę bliżej. Longhorsie! To ja, SmileSlow, yo Rocks.
Co w tobie stąpiło? Dlaczego jesteś taki długi, poplątany? O, uważaj! Zobaczył ciebie!
Nie, nie, ta.
Szedł na ciebie, wow! Wejdę bliżej. Long Horse, nic sobie nie chcemy zrobić, okej, schów mieczyk, schów mieczyk. Schów pochodnie, pochodnie też.
Dobra. Dobra.
Żeby tutaj nie było, okej? Żeby go nie przestraszyć właśnie. Podejdę do niego blisko. O, jak się obrócił. Jeszcze bliżej. Idzie na mnie! Czy nie, nie, nie. Ej, i mam pomysł, wiesz co? Żeby go z łapki raz uderzyć.
Joj. No, dobra, jak chcesz, to żaden problem, ale ja się tego nie podejmuję.
A bo to ty zrób, ty zrób, ty zrób.
Nie, ja nie podejmuję się tego, nie.
Krówka to zrobi, patrz! Krówka na niego się patrzy! A on na krówkę! Krówka idzie do niego! Kiwa do mnie głową, że nie! Co jest?
Co masz?
Krówka do mnie kiwnęła głową, że nie! Co to są za dziwne zwierzęta tutaj? Co to jest wszystko dziwne? I kartonkata też takiego widziałem wielkiego jak tego Long Horse'a. Pa, krówka na mnie idzie!
No.
Przepycha mnie! Chciałem je z...
To jest krówka.
No ej, dziwna krówka, uważaj na nią. Co jej chodzi w ogóle? Ona może zepchnęła mnie, dlatego że mam się oddalić od niego. No to wiem, Aurox, ty idziesz pierwszy, ona ci nie kazała oddalić się.
No nie, ja nie chcę, ja się bo...
No weź, idź, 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 no dawaj. Ale powoli.
Nie, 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 nie. No dobra, okej.
Powoli. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, żeby zmotywować Auroxa.
Okej.
Kto jeszcze tam nie kliknął, to kliknijcie i subika też pamiętajcie. Napiszcie komentarz, Aurox, nie poddawaj się, coś takiego. Przydałam serduszko, dobra.
Dobra.
Uwaga.
Idę.
Aurox podchodzi. Czekaj, patrz, patrz na krówkę!
Jejku! Jak się wystraszyłem, Boże! Ja się wiesz.
Krówka zasłania, krówka nie chce nas dopuścić do Long Horse'a. O co tu chodzi?
Ale on... Wiesz, jak ona mnie wystraszyła, pojawiła się tak nagle.
Ta, bo ona szła. Patrz, patrzy się na ciebie. Okej, dawaj, dawaj. No co ona robi?
No odejdź ty, krów.
Co ona robi? A dostaje obrażenia.
To... Cześć, Polonku, patrz! Biegł do niego.
Co na Long Horse się rzuciła? Co ta krówka? Czekaj, czekaj, patrz, co ona robi. Lecisz, podchodź do tego Long Horse'a, czegoś.
Dobra, jestem coraz to bliżej. Ale on ma głowę.
O, widzimy Auroxa, no, no, no. Do głowy jego, do głowy jego, do głowy.
Dobra, dostał hita! Co jest?
Jeszcze raz.
Patrz. Dostał, nic!
Co jest? Nie atakuje nas.
Nie, a nawet...
O, a podejdź i stój koło niego. Nie, nie, nie atakuj go teraz.
Ale bo nie, to się cykam, no dobra.
Nie, nie, podejdź jak głowa do głowy, głowa do głowy.
No co? No się boję.
Co jest? Aurox ma styczność z jego głową. Tykacie się głowami. Nic tobie nie robi.
Dobra, nie, o to... Jej. On jest straszny na blisko.
Jak on wygląda? Wow. Ej, i tego Long Horse'a musimy sprowadzić na nasz świat, do naszej wioski, gdzie jest Lighthead. Wow. Idzie do mnie. Przesuwa się. Nic mi nie robi. Jest przyjazny, ale wygląda strasznie i jest bardzo, bardzo, bardzo długi. Ej, a co jeśli byśmy tam do góry się wybudowali całkiem? Ja bym chciał zobaczyć jego koniec, ej.
O.
Czy on się w ogóle kończy?
Ta.
Ty, no jest, to jest bardzo ciekawe tam, a tam aż do góry, widzisz?
Tak, wiem, o co chodzi, no.
Long Horse.
Wow, ale kozacko wygląda i nic tam nie robi, super. Trzeba go takiego wziąć do domu Lightheada. Ciekawe, jaka będzie jego reakcja. Zrobimy to już w następnym filmie i zarazem sprawdzimy, jaki on jest długi. Wybudujemy się wysoko, najwyżej jak się da i sprawdzimy, czy ten long horse się w ogóle kończy. Taki długi, nie? To także subskrybujcie z dzwonkiem, a jak nie macie co dalej robić, to wbijajcie też na mój drugi kanał SmileSlow Games, tutaj wam się na środku ekranu wyświetla, to jest mój drugi kanał na YouTubie, jakby ktoś mógł tam wbić, zostawić jednego subika, to byłbym wdzięczny, tam nagrywam dodatkowe filmiki, wpadajcie na moją grupę też na FB, na mojego Facebooka, Instagrama, wszystkie linki macie w opisie, tu jest mój FB, Instagram i do kanału Auroxa też możecie sobie wbić, bo też nagrywa filmy z Minecrafta.
Tak.
Dziękuję, to byłoby na tyle, na razie!